Jeśli w XIV wieku Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, to w Słupsku w XXI wieku zachodzi proces trochę odwrotny. Była droga betonowa, a teraz jest gruntowa, bo ją zwinięto. Pomyślą Państwo może, że to jakoś bez sensu. No, część mieszkańców też ma takie wrażenie. Wszystko wyjaśni i co ważne poda nazwę tej ulicy. Jan Błaszkowski.
Jeszcze wczoraj to była droga betonowa, utwardzona. Dziś jest to już tylko leśna, gruntowa. Ale mogło być przecież jeszcze gorzej.
Wójt gminy Słupsk drogę postanowił zwinąć. Co prawda nie w nocy jak sołtys Wąchocka, ale drogi nie ma.
Ulica Inwestycyjna w Słupsku, jak widać, to dziś raczej inwestycyjna klapa. Władze gminy wiejskiej Słupsk zwinęły jej fragment łączący ją z miastem chwilę po tym, jak tę ulicę wybudowały.
Od maja tego roku droga ta, mimo że została ułożona na odcinku 190 metrów, nie była wykorzystywana i nie funkcjonowała jako droga, ponieważ była zablokowana przez miasto Słupsk. Próbowaliśmy to zmienić, niestety to się nie udało.
Władze gminy zbudowały łącznik do strefy inwestycyjnej na swoim terenie, ale władze miasta od swojej strony postawiły zaporę, bo nie chciały, by samochody jeździły tędy przez wąskie osiedlowe uliczki.
Taki był plan, żeby połączyć tutaj tą gdyńską z tą inwestycyjną, to miały jeździć autobusy.
W ten sposób ulica z nazwy stała się ledwie chodnikiem ze ścieżką rowerową, ale właśnie przestała nawet tym być.
To cyrk na kółkach i bareizm w czystej postaci.
Przepraszam, no nie Bareja, nie, ale to jest głupszy jak głupszy, mój pies się nawet dziwi.
Pies Pablo zdezorientowany nagłą zmianą krajobrazu, a wszystko przez zmianę granic. Miasto Słupsk się rozrasta kosztem sąsiadów i od 1 stycznia przejmuje kawałek gminy wiejskiej Słupsk. Właśnie ten fragment, do którego prowadzi nowa, zlikwidowana ulica.
Chcieliśmy po prostu dokonać zamiany, gmina była tym zainteresowana. Co się stało tydzień przed zmianą granic, można się tylko domyślać.
Wybudowano drogę donikąd, bo ona dzisiaj jest donikąd tak naprawdę.
Choć miasto Słupsk drogi nie chce, jej zwinięcia tym bardziej.
Gmina nie zgłaszała nam rozbiórki, więc my już tutaj po wstępnych konsultacjach z nadzorem budowlanym zgłoszenie do nadzoru takiej samowoli.
Samowoli rozbiórkowej, aż strach pomyśleć, co by było, gdyby droga powstała z solidniejszych materiałów.
Gdyby tam był asfalt, dzisiaj byśmy już z tym nic nie robili, on po prostu byłby w lesie i prawdopodobnie byłaby to droga zarastająca.
Są też plusy. Rozebrana ulica wciąż będzie oświetlona i odwodniona.
Wystarczy spojrzeć na drogę, której nie ma, była, zaginęła w akcji.
A płyty posłużą do ułożenia drogi w innym miejscu. W końcu, co się tu zwinie, rozwinie się gdzie indziej. Jan Błaszkowski, Fakty, Słupsk.